Witam Cię serdecznie w mojej kuchni. Cieszę się, że Cię widzę. Bardzo miło Cię gościć. Dziś zajmiemy się zrobieniem kabanosa. Kabanos to tradycyjna, wywodząca się z obszarów Polski kiełbasa, znana, produkowana praktycznie od wieków. Nazwa kabanos prawdopodobnie wywodzi się od staropolskiego określenia tucznego wieprzka kaban.
A kto mi zabroni z pastrowanym kabanem po lesie spacerować?
Kabanos jest ceniony i był ceniony za to, że jest wędliną trwałą, podsuszana, wędzona, odporna na psucie, łatwa do transportu, pożywna, łatwa w przechowywaniu. W 2011 roku kabanosy zostały wpisane na unijną listę produktów chronionych geograficznie. Oznacza to, że w Unii Europejskiej taką nazwę mogą nosić jedynie wędliny, które są wykonywane według ściśle określonej receptury. Obecnie kabanosy produkuje się i z mięsa drobiowego, z mięsa wołowego, aczkolwiek te tradycyjne produkowane są z mięsa wieprzowego i my takiego mięsa użyjemy. Do produkcji tej wędliny użyłem, tu zaszalałem, 4 kg karkówki i kilograma boczku bez skóry. No pani troszkę nabrała mnie, dostałem boczek ze skórą, to troszkę się, że tak powiem, musiałem wykazać wprawnością w zdejmowaniu skóry z tego kawałka mięsa. Udało się. Mięso pokroiłem w drobniejsze części, zasypałem przyprawami. Tu użyłem z gotowego zestawu do kiełbas suchych firmy Jelux. I żeby podkręcić smak, użyłem papryczki węgierskiej, którą dostałem w prezencie. Zmieliłem ją i również dodałem do tego mięsa. Ilość soli policzyłem na kalkulatorze. Peklowanie było na sucho. Pokrojone mięso przyprawione zapakowałem do worka foliowego, który włożyłem do lodówki na 48 godzin.
Po tym czasie mięso zmieliłem na grubym oczku w maszynce do mielenia mięsa. Nie wyrabiałem tej mięsnej masy tak jak robi się to przy innego typu kiełbasach, ponieważ chciałem, żeby wędlina była krucha, łatwo łamała się w łapkach, a wyrabianie masy mięsnej powoduje jej kleistość, zwięzłość. Proces ten idealnie nadaje się do tradycyjnych kiełbas na chlebek, w łapkę, na grilla i tym podobne. Zmielone mięso zapakowałem w naturalne osłonki baranie. Kaliber tutaj zaraz wyświetlę. Po zapakowaniu wędlinkę zostawiłem na 12 godzin w celu osadzenia, ułożenia i podeschnięcia. Kiedy wędlina już podeschła, większą część włożyłem do wędzarki i uwędziłem ją na zimno w temperaturze do 40 stopni Celsjusza. W zasadzie tylko do uzyskania zapachu, koloru. Właściwa obróbka termiczna odbyła się później w piekarniku. Ponieważ moja wędzareczka jest bardzo mała, gdzieś tak około 1/3 wędliny zostało mi bez wędzenia i od razu przystąpiłem do pieczenia. Pieczenie odbyło się w temperaturze 120 stopni, grzałka góra-dół, bez termoobiegu. Czas pieczenia 30 minut. Według twórców tej receptury czas ten w zupełności wystarczy do podpieczenia tej kiełbasy i będzie się ona nadawała do spożycia. Po zakończeniu zimnego wędzenia pierwszej części kabanosów wystudziłem je i włożyłem do piekarnika w tych samych warunkach 120 stopni Celsjusza, grzałka góra-dół, bez termoobiegu, 30 minut. Kiedy kabanosy upiekły się, położyłem je do przesuszenia około 24 godzin i następnie przystąpiłem do degustacji. No i mamy to. Kabanosy są gotowe. Pieczone, wędzone z podpiekaniem. Miało być ostro, miało być aromatycznie. No i aromatycznie jest. To jak pieczona, a to jak wędzona. <laughs> Dobra. Zaczynamy od pierwszej. No, jest kruchutka. Jest jeszcze mało wysuszona, więc jest trochę elastyczna, ale łamie się zacnie.
Wygląda również, myślę, nie najgorzej. Całkiem przyzwoicie. Dobra, złapał. A zobaczmy, jak smakuje. Złamała się tak, jak powinna się złamać. Pachnie przyprawami. Wcale się nie dziwię, że kabanos jest jedną z eksportowych pozycji przemysłu wędliniarskiego polskiego. Jest smaczny, jest pyszny, jest trwały. Przepis polecam. A zobaczmy, co z kiełbaską wędzoną. Co z kabanosem wędzonym. Dobra, tutaj go rozpołowimy. Też jest jeszcze mało wysuszony po 12 godzinach. Ło, jak kąsa! No dobra, ten jest troszkę bardziej elastyczny, ale jeszcze jak za 24 godziny podeschnie, powinien bardzo ładnie trzaskać. Dobra. Zobaczmy, jak w przekroju. No tutaj troszkę papryczki właśnie widać lepiej. Zaraz, bo to... Przekrój. Jeszcze porobię zdjęcia, będzie trochę lepiej widoczny. No to zdecydowanie pachnie dymem. Zioła, przyprawy są zdecydowanie mniej wyczuwalne. A zobaczmy, jak w smaku. No to jakiś kawałek trafił się, gdzie jest więcej tej papryczki. Ładnie rozpływa się w ustach. Dobrze słony. Wow, tak trafiłem tu papryczkę. Ależ przyjemnie kąsa. Oczywiście ilość chili to jest sprawa bardzo indywidualna. Jedni lubią więcej, drudzy lubią mniej. No ja akurat tutaj nie pożałowałem. Poszła cała wiązka oryginalnej węgierskiej papryki chili. No dla mnie jest to akceptowalne. Bardzo fajnie gryzie. Bardzo elegancko podkreślony.
Kolejna wędlina, którą uważam za udaną. Pozdrawiam, próbujcie, róbcie, eksperymentujcie. Raz, że to jest dobra zabawa, dwa, że potem macie naprawdę pyszną wędlinę. Wiem, co jem.